Siemano, witajcie, z tej strony dwa S O dziesięć i w dzisiejszym odcinku omówimy sobie nowy update w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale zanim to, to omówmy sobie zwycięzców poprzedniego losowania. I jest to Pimpuś, gratuluję tobie bardzo serdecznie i już tobie, i już tobie idę wysłać tutaj prezent, czyli deseczkę. Gratuluję, no i my już w tym czasie przejdźmy do odcinka, więc tak, mamy nowy update, strzałka już nas do niego prowadzi, więc tak, Fantasy World, mamy nowy świat, Time Trains, Mega Planes, Daily pra, pla, Prize, nie wiem, Limited Titanic, Limited Huge Pety, nowe pety, nowe jajka, Fantasy World, Fantasy Chest, Fantasy Spinning Wheel, Nef Upgrade, no i tutaj ogólnie wiele, dużo, więcej, więcej rzeczy w ogóle, nie mamy nowego exclusive jajka. Nowy Forever Pack. Przygotowujcie się, bo w niedzielę wyjdzie film z Forever Packa, którym tysiąc dwieście robuxów będę kupować, więc dzisiaj na razie nie otwieram. World czwarty mamy. Więc tak, idziemy. trzy, dwa, jeden. I idziemy do nowego świata, proszę Państwa. World czwarty. I uwaga, moja reakcja. Moja reakcja na lecenie do kolejnego świata. Uwaga. Uwaga, moja reakcja. Zobaczycie moją reakcję na nowy świat. Więc... I jesteśmy. Wow! Ale pięknie! Wow! Jak, jak wam się chce, to możecie ocenić ten update, ale też świat możecie ocenić, bo dla mnie jest giga ładny. Wow, nowy chest jest! O, i restartujemy. Nowy chest, czy, czy, o, dopiero teraz, dopiero, no, teraz mamy. Tutaj mamy Fantasy Key. Ja niestety nie otworzę, ale jutro otworzę, więc jutro będziemy mieli te klucze. Więc tak, co my tu mamy? Daycare, mailbox, no tradycyjnie tutaj ten telefonik. Spin, o, to, to mogłem sobie zostawić, bo to pewnie dużo kosztuje, ale wyleci nam książka, która kosztuje dwadzieścia trzy gemy. No niezbyt dobrze, niezbyt dobrze, ale tak, mamy nowy update, ludzie! Nowy, proszę Państwa, piękny update. No, serio, ładnie to wygląda. Więc tak, mamy...
dziewięć arenek mamy, dziewięć arenek musimy odblokować. No i oczywiście przechodzimy na następną arenę. No i tak, będą nowe update'y z tego. No, ale jest to trochę dziwne, bo też w tym e, World trzeci, czyli Void Worldzie, mieliśmy tylko chyba, mieliśmy tylko dwieście trzydzieści dziewięć światów, a nie dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, nie? Więc tak trochę tak Preston oszukał, ale i tak bardzo, ale to bardzo, bardzo ładnie. No, Preston się dosyć postarał, ale na razie to zobaczmy, co jest na tych drugich mapach. No tak, no tutaj gemy, proszę państwa, no przy... dobra. Widzę, że można odpalać T N T, ja mam gigantyczną ilość tych T N T, więc bez wahania wszystko wykorzystuję. dwanaście tysięcy T N T, no ale nie otworzę tyle, jakby tu się dało więcej otwierać, to by było lepiej, ale ja tak sobie dziesięć zrobię, o. No i teraz szybciej będzie, teraz o wiele szybciej będzie. Otwórzmy sobie jeszcze to. No i zaraz już będziemy mogli przejść na następną arenę. I chyba jest więcej w ogóle rang, ale nie wiem tego akurat. No i zobaczmy. No, nowe rangi, no właśnie, nowe rangi, tak jak jest tutaj napisane. Więc chyba jest teraz ranga do trzydziestej czwartej albo trzydziestej piątej. A ja mam tylko jedenastą, jak widzicie, więc niezbyt dobrze. No czyli tak, w update'cie chodziło po prostu o to, że tutaj... E, tak, mamy devblog, już wam pokazuję devbloga. Je-, jednak nie mam devbloga, więc wam nie pokażę, ale pod koniec filmu chyba wam pokażę. A i tak w ogóle mi się Pet Simulator nazywa. Dobra, w każdym bądź razie to też mamy nowe gifty, że chyba cztery minuty musimy coś robić, albo cztery minuty musimy być w grze i dostajemy gift. I właśnie ja, ja będę z tatą otwierać te gifty, co będzie dosyć fajne. Więc sobie położymy tutaj pety, niech sobie... Gdzie moje pety? Czy ja serio... Czy ja serio nie miałem założonych petów? Ja cię kręcę, nie wytrzymam. No geniuszem po prostu jestem. No i mamy nowe jajeczko i w tym nowym jajeczku kry-, kryją się takie oto pety. Otwórzmy sobie jeden, siedem jajek, tak maksymalnie. No i tak się prezentują te pety. Dosyć ładne takie. Wiecie, jak był Pet Simulator X, nie? I tam był jakiś świetny, nie pamiętam jaki, ale też tam były dokładnie takie same pety, jeden do jeden, nie? Ale kusi, nie? Tak kusi kupić, ale co tak, dobra. Jeżeli możecie napisać, czy trafi Titanica, Huge Peta lub Exclusive Jajko z tego Forever Packa. No, tysiąc dwieście ładnie będzie. Ty, ty, no, tysiąc sto pięćdziesiąt, ale no chyba jeszcze sobie doładuję, nie wiem, zobaczymy. Ale w ogóle chyba jest większa szansa na Titanica, ponieważ mamy dwa Titaniki. Jak trafię chociaż Huge Peta, to będę spełniony. Nawet jak dwa jajka trafię, to będę spełniony, bo jak widzicie, mam trzysta pięćdziesiąt jeden milionów gemów z tego, że po prostu kupiłem, że kupiłem po prostu trzy te jajka, ale widzę, że teraz to jest tańsze jeszcze, więc Nie, nie kupuję, nie, nie, ja, ja nie jestem taki łatwo kuszący. W ogóle teraz Preston zrobił czternaście tysięcy robuxów, sto sześćdziesiąt dziewięć jajek, pięćset ticketów, piętnaście paczek i tutaj Titaniki, huge pety, masakra. Preston tutaj w tym update'cie dodał straszliwie dużo, że aż... Oj, co to jest? Zresztą można by było opowiadać chyba tutaj godzinę, co tu się dzieje, ale... Dobra, to jest czyjś chest, to ja nie będę tego otwierać, to znaczy nie mogę nawet tego otwierać. No, update serio, serio, bo... No więc tak, zaraz się widzimy, jak będę mieć to dwadzieścia tysięcy tylko to tutaj nowej waluty i się widzimy. Co jest? Co jest? Ej! Ty! What the... I... Czy ja serio weszłam w nieskończone schody przez przypadek? Jakbyście pytali się, jak tutaj wejść, wystarczy, że sobie pójdziecie tutaj, przez przypadek spadniecie i teleportuję was do nieskończonych schodów. Taki szybki lifehack, jakby ktoś nie wiedział. Dobra, więc sobie ja wejdę. Nie no dobra, tam jest tak huge, który jest tak rzadko, rzadki do zdobycia, że chyba go nigdy nie zdobędę. No i mamy, więc przechodzimy na następną arenę i na następnej arenie mam, proszę Państwa, takie rzeczy. Tutaj mamy taki oto automat, w którym możemy kupić różne e, potki. Nowe jajko, zobaczymy to nowe jajko. A, jedno jajo. Ej, chyba pierwszy raz od czterech miesięcy otwieram pojedyncze jajko, nie? Więc taki pet i wyleciał nam ten najrzadszy dla jeden procent, co? Dobra, to był czysty przypadek. O, on ma tyle, dobra. Nawet dobry jest, ale nie jest tak dobry jak mój najlepszy pet. Tylko że mój najlepszy pet a, aktualnie jest u mojego kolegi, który ma jakieś, no nie, ale jest drogi dosyć. Dobra, więc my tutaj bez gadania bierzemy, kurde, komety. Ja tutaj komety biorę. Jeszcze je, o Jezus. No tak, zaraz sobie zobaczycie, jak będzie wyglądać. Co będzie się, to znaczy, co będzie się tutaj działo z tymi T N T. I sobie jeszcze tutaj położę to. Flagi jeszcze, flagi, flagi na końcu. Końc, aha. Okej. Jeszcze trzy, dwa, jeden i zero T N T. Dobra. Okej. No i ładnie, no i to się nazywa. O, zobaczcie jak, zobaczcie jak szybko kasa do mnie leci. Już mam czterdzieści pięć tysięcy, ponad pięćdziesiąt, dobra. O, no i mamy potki.
Tam, tam jest jakieś ładne niebo, jakaś zorza polarna, nowe jajo. A znowu jeden, może ten dobry pet nam poleci, ale nie. Poleciał nam ten kotek. Ale... No więc tak. Nowy update, dosyć fajny, serio, serio. Serio, dosyć fajny, ponieważ no polega na nim, no na razie, na razie to polega na nim to, że po prostu musicie przejść do końca światów i na tym ostatnim świecie możecie dostać nowe gifty i te gifty będę otwierać z moim tatą, ale gdzieś tak we środę będzie może film, tak, we środę będzie film, bo te gifty po pierwsze muszą stanieć, bo na razie to no domyślam się, żeby one będą strasznie drogie. No ale co, więc to na tyle z tego odcinka, bo już... Yy... No i to się nazywa strzelec bojowy. Więc co, to na tyle z tego odcinka, zróbmy sobie losowanie. Nie pytajcie się, dlaczego chodzę z tą procą, ale po prostu coś mi się rozwali. Więc zróbmy sobie losowanie na tego oto huge'ika. Jeszcze go podpiszę dla was, ale name tagiem. Więc jeżeli chcecie tego huge'a, to łapka w górę, subskrypcja obowiązkowo. To już najbardziej na łapkę w górę mi zależy. Komentarz z waszym nickiem. No i co? No i co? Trzeba jeszcze napisać nick oczywiście z komentarza. Jeżeli nie to w ku. No i co? To na tyle z tego odcinka i widzimy się następnym. Nara. Psiu.